Weneckiej galery. Po odkryciu średniowiecznej galery na środku Laguny Weneckiej archeolog Marco D'Agostino i jego koledzy muszą podjąć ważną decyzję. Marco i wenecki Urząd do Spraw Archeologii chcieliby wydobyć okręt i wystawić go w Wenecji. Wymagałoby to jednak bardzo skomplikowanych i kosztownych prac inżynieryjnych. Tak więc jedynym sposobem zabezpieczenia galery na przyszłość jest ponowne zalanie jej wodą. Najpierw jednak zespół musi rozwiązać dwie zagadki. Dlaczego galery zniknęły z kart historii? Oraz dlaczego ta konkretna galera znalazła się wraz z barką na brzegu wyspy na terenie czternastowiecznego klasztoru. Przyczyny należy szukać w dwóch wstrząsających wydarzeniach z końca piętnastego wieku. Zaledwie kilka lat po przegnaniu weneckiej floty z Atlantyku dokonano historycznego odkrycia. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Krzysztof Kolumb dopłynął do Ameryki i w imieniu Hiszpanii objął ją w posiadanie. Wenecja znalazła się na bocznym torze. Pięć lat później, w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku, po tym niezwykłym wydarzeniu nastąpiło kolejne. Portugalczycy wytyczyli szlak morski do Azji. Rywale Wenecji mogli teraz sprowadzać korzenie i jedwab bezpośrednio ze źródła, omijając konwoje galer. Zbudowali większe od galer galeony, wytrzymujące morskie sztormy i mieszczące znacznie więcej ładunku. Luca Mola uważa, że w tym okresie wspaniały wenecki okręt był już przestarzały.
Quando le galere, le flotte veneziane arrivano a Londra, nei primi decenni del Cinquecento, il, l'ammontare di spezie che hanno a bordo è ridicolo, tanto che eh, gli inglesi diranno di non tornare neppure più se devono avere quelle, eh, quelle poche, quelle poche merci a bordo.
Gdy na początku szesnastego wieku wenecka flota przypłynęła do Londynu i Anglicy zobaczyli śmiesznie mały ładunek, powiedzieli Wenecjanom, żeby już więcej się nie pokazywali, jeśli to wszystko, co ze sobą mają. Wenecjanie nie spodziewali się tego. Nawet przez myśl im nie przeszło, że kiedyś ich galery okażą się przestarzałe.
Venice was not able to meet the challenges of the revolutionary period in the sixteenth and seventeenth century, when the Mediterranean is no longer the center of world trade as it had been, but in fact shifts now to the Atlantic, to the Indian Ocean, when larger ocean-going ships are necessary.
Wenecja nie umiała poradzić sobie z wyzwaniami, jakie stawiały nowe czasy szesnastego i siedemnastego wieku, kiedy to centrum światowego handlu przeniosło się z Morza Śródziemnego na oceany Atlantycki i Indyjski, gdzie niezbędne są większe, pełnomorskie statki.
The galley is no longer the winning design.
Galera przestała być najlepszym rozwiązaniem konstrukcyjnym, ale Wenecjanie nie poszli z duchem czasu i nie stworzyli nowego okrętu.
And yet the Venetians were not able to make the transition to make a new kind of ship.
Nadszedł koniec Imperium Weneckiego i złotego wieku weneckich galer. Ale galera znaleziona w lagunie miała do spełnienia jeszcze jedną misję przed odejściem w zapomnienie. Misja ta wiązała się z wyspą San Marco in Bocca Lama.
Aby dowiedzieć się, na czym ona polegała, Marco D'Agostino odwiedza Weneckie Archiwum Historyczne. Archiwistka Alessandra Schiavon odnajduje w rejestrze postanowień Wielkiej Rady z tysiąc trzysta dwudziestego ósmego roku wskazówki co do losów galery.
Del Maggior Consiglio vengono appositamente trascritte. Qui eh, si cerca la concessione di acque pubbliche.
Decyzja dotyczy prośby mnichów z klasztoru na San Marco in Boccalama.
La richiesta viene presentata da Nicolò, priore del monastero di San Marco di Boccalama.
Prośbę wystosował do Rady przeor klasztoru z San Marco in Boccalama imieniem Nicolo.
A lui viene concesso, quod concedatur, quindi è una vera e propria concessione perché possa estendersi.
Wygląda na to, że woda w lagunie zaczęła się podnosić, stopniowo zalewając wyspę.
Qui il testo dice palificare et semper possidere, pro reparatione, quindi per eh,
Mnisi chcieli odzyskać przystań dla łodzi, która została zatopiona. Ten wpis, sporządzony sześćset siedemdziesiąt lat temu, wskazuje, że Rada udzieliła pozwolenia na budowę nowej przystani.
Riparare, per restaurare.
esatto, le rive e per continuità, quindi per il bene.
Tej właśnie wskazówki szukał Marco.
Se eh, si doveva ricostruire una riva, eh, spesso e volentieri eh, i veneziani riutilizzavano le vecchie imbarcazioni.
W tamtych czasach do umacniania brzegów Wenecjanie wykorzystywali stare statki i łodzie.
Non si fa menzione delle barche, ma perché era un fatto scontato il riutilizzo di imbarcazioni per poter eh, comunque intervenire a livello edilizio.
W zapiskach nie ma wzmianki o łodziach, ponieważ było oczywiste, że zostaną użyte w tym celu. Zwykle je rozbierano i wykorzystywano drewno.
Le vecchie barche venivano smantellate e eh, il legname veniva riutilizzato nell'ambito edilizio. Il bello di Boccalama invece è che le barche sono state trovate intatte, perché le navi sono state svuotate integralmente del loro contenuto e riutilizzate a fare da rialzamento del terreno contro il fenomeno che il priore Nicola lamentava, proprio fenomeno dell'acqua alta.
Niezwykłe w przypadku wyspy jest to, że okręty pozostały w całości. Opróżniono je i wykorzystano do umocnienia brzegu zalewanego przez podnoszące się wody laguny, o czym mówił przeor Nicolo. Hipotezę Marka potwierdza stary rysunek odkryty przez innego archiwistę, Giovanniego Caniato. Widnieje na nim kadłub łodzi wbudowany w umocnienia wzdłuż brzegu wyspy.
L'imbarcazione è circondata dai barche.
Direi di sì.
Ma è la stessa situazione di San
Losy galery odkrytej przez Marka są teraz jasne. Po piętnastu latach służby na morzu została wraz z barką wykorzystana do budowy nowej przystani dla łodzi na wyspie San Marco in Boccalama. Jednakże okręt, który uczynił z Wenecji supermocarstwo, nie był w stanie pokonać wód, na których niegdyś królował. Na mapie wykonanej kilkadziesiąt lat później widać, że wyspa jest już do połowy zalana, a z klasztoru zostały ruiny. Wkrótce wyspa stała się masowym grobem ofiar zarazy, po czym ostatecznie pogrążyła się w morzu. Teraz, poznawszy historię galery i barki, Marco oraz zespół archeologów mają do wykonania ostatnie zadanie – zwrócić oba okręty morzu. Pokrywają je ochronnymi płachtami i wypełniają piaskiem, a następnie przestawiają pompy i zalewają stanowisko wodą. Galera i barka przywrócone światu zaledwie na kilka tygodni ponownie znikają w wodach laguny.
Tym razem jednak tylko na kilka lat. Urząd do Spraw Archeologii planuje ponowne odsłonięcie stanowiska i wydobycie obu okrętów z użyciem najnowszych zdobyczy techniki.
Questi saranno anni utili alla creazione di un grande museo nel luogo dove almeno la galea nacque, ovvero l'Arsenale di Venezia.
Po konserwacji galera i barka zostaną wystawione dokładnie w tym samym miejscu, w którym się narodziły, w weneckim Arsenale. Do tego czasu Marco i jego koledzy będą kontynuować podwodne poszukiwania. Kto wie, jakie jeszcze skarby czekają na odkrycie w Lagunie Weneckiej. Opracowanie wersji polskiej Studio.